O! Cześć! Nie zauważyłam Was, ale jak już jesteście, to zapraszam na odcinek, w którym uczę się malować obrazy. Mam płótno, farby i nauczycielkę z suszarką.
Fancy suszarką.
Po co nam ta suszarka?
Suszarka jest nam potrzebna do tego, żeby jakby tak rozmywać, rozlewać te farby. Będziemy takim zimnym powietrzem pryskać, bo to nie będzie takie zwykłe malowanie, tylko takie rozlewanie farb.
Dobra, słuchajcie, to jest Julia. I Julia trochę zna się na malowaniu bardziej niż ja. I raz pokazała mi swój obraz. Czy to ocean widziany z drona albo z lotu ptaka? Nie! To obraz malowany przez Julię suszarką.
Czy malowany, to nie wiem, jakby to jest takie rozlewanie. Ja kiedyś na Pinterestie gdzieś znalazłam taką inspirację, później poszukałam na YouTubie.
A jak się to nazywa?
To się nazywa pouring. No i dzięki temu, jakby dzięki takiemu płynowi, który też się nazywa pouring, tak samo tak jak ta sztuka jakby tego wylewania tych obrazów.
Ale takie wylewanie, słuchajcie, jak mi się coś wylewa, to zazwyczaj jest syf, a tutaj Julii się wylało i ma po prostu ocean z lotu ptaka. Jakby jak zobaczyłam ten obraz, to powiedziałam Julii, że musimy się spotkać i namalować coś takiego razem, bo u mnie w domu mam taki obraz, który no na pierwszy rzut oka...
Ała!
A chociaż się nagrało?
Tak!
<laughs> To najważniejsze.
No nie.
Przepraszam, uważaj, uważaj.
No dobra. Który nie jest taki zły.
Nie jest zły, wygląda nawet dosyć podobnie, ale jednak po prostu jest taki napaćkany pędzlem. A jednak to rozproszenie suszarką wygląda naprawdę bardzo tak naturalnie, w sensie jak serio fale.
Tak, tak. No bo jakby ten obraz, co my zrobimy teraz, on nie wyjdzie identyczny, tak jak pokazałyśmy ten mój, bo to jest niewykonalne. Za każdym razem te obrazy wychodzą zupełnie inaczej i to też ma taki swój taki urok, no.
Urok, no. Dobra, robimy dzisiaj sztukę, więc muszę się zrobić na sztukę. Nie wiem tylko, co się ubiera na takie malowanie, jakby, nie wiem, stwierdziłam, że może taka kurtka będzie okej, bo jest kolorowa i wygląda trochę jak obraz.
Halko?
Halko, słuchaj, szykuję się do naszego malowanka i zastanawiam się, jak się ubrać na taką sytuację.
No na pewno musisz się ubrać tak, że się pobrudzisz, tak na 100% się pobrudzisz, bo będziemy rozlewać farby suszarką, więc no pobrudzenie spodni jest nieuniknione, więc na pewno spodnie muszą być takie, które będziesz mogła zniszczyć. Ale nie wiem, czy ty w ogóle nie, <laughs> czy ty wiesz, że ja jestem tutaj.
Julia? Co ty tutaj robisz?
Hello?
Julia, włamałaś się do mojego mieszkania?
Weszłam przez okno, weszłam przez okno.
Czyli wychodzi na to, że ogólnie zrobimy mega syf i że po prostu musimy ubrać syfiaste rzeczy, żeby nie było nam żal ich potem ewentualnie wyrzucić.
Tak, dokładnie tak, si.
Si? No. Dobra, mamy już odpowiednie stroje, chociaż...
Znaczy ja moją bluzę jeszcze muszę zdjąć, bo to jest bluza, którą lubię, ale nie muszę ubrać stanik.
No to zdejmuj! Dajesz na wizji, zwolnię tempo, dodam jakąś muzyczkę, zdejmuj.
Muszę ubrać stanik, ale muszę ubrać stanik.
I teraz rzuć. Tak, wiesz. Dobra, nie wiem, czy jakby biały cały outfit jest odpowiednim ubraniem na malowanie obrazów. Nie może obyć się bez folii. Trzeba zabezpieczyć podłogę, żeby tutaj nie pobrudzić farbami.
Bo naprawdę jak się tą suszarką robi, to bardzo, bardzo pryska. I trzeba bardzo uważać na domek.
To jest jakby coś, co musimy po prostu dzisiaj przebić, bo chciałabym tutaj mieć taki swój autorski akcent w mieszkaniu, a nie jakieś czyjeś obrazy. Kogoś to interesował, to jest 100 na 170, taka wielkość, uważam, że bardzo fajna, żeby sobie powiesić nad łóżkiem na przykład.
Jak dla mnie to jest też nowość, bo nie robiłam jeszcze tą techniką takich dużych obrazów.
A przepraszam panią bardzo, co to za buciki tutaj?
Są kartony po to, żeby podłożyć pod to płótno, bo chodzi o to, że jakby to będzie wszystko spływało, no nie? Super.
Mamy już tutaj wszystko pięknie rozłożone. Uuu, kubeczki i widelce, czyżbyśmy urządzały piknik?
Nie, potrzebujemy czegoś plastikowego do wymieszania naszej farby z tym pouringiem.
Rozcieńczaczem.
No, każdy kubek to inny kolor, dlatego mamy tak dużo kubeczków.
Okej.
Co?
No dobra, to rób pierwszy krok, ja popatrzę.
Dobra.
<laughs> Okej, odpalę Palo Santo dla pozytywnej aury i żeby przegonić negatywne myśli.
To tak działa?
Tak.
Naprawdę?
Ale potrzebna jest lepsza zapalniczka.
Nie czuć.
Dobra, nieważne, okej. To co, mamy te pierwsze kolory?
Tak, mamy dwa pierwsze kolory, jasny niebieski, ciemny niebieski. Teraz Martyna sobie wybierze, jaki chce kolor wlać do kubeczka. Z tym trzeba też tak troszeczkę szybko działać, bo zastygnie nam po prostu.
Bo co?
Ale to jest rozcieńczacz.
Tak, ale że działać z tymi farbami po prostu. Musimy to bardzo dobrze wymieszać.
Pięknie pachnie, uwielbiam zapach farb, benzyny i takich rzeczy. Generalnie chemikalia.
Ale ja nigdy nie używałam tych farb, bo ja je kupiłam w...
<gasps> Co się stało? Czemu to już ci trysnę?
No tak to bywa. Miały być spodnie.
Nawet nie zaczęłyśmy malować. A tak, ty wiesz, ile tego lać?
Na oko.
Na oko.
Tak jak do naleśników. Musi...
Wlewa całą butelkę i mówi, że na oko.
Nie, bo to musi być taka konsystencja jak na naleśniki, bo to musi być takie płynne bardzo.
Dla ciebie to jest konsystencja jak na naleśniki.
Rozmieszaj to dokładnie.
Mieszaj głośniej, żeby sąsiedzi słyszeli, że stać nas na cukier. Dobra, to robię taki, bo to jest taki oceaniczny. To weź wybierz jeszcze jakiś jeden kolor.
Ja bym wybrała ten, bo ten też jest taki oceaniczny i ten.
Tak. Dobra. Leję mój pouring na oko, bo tak Doradziła nauczycielka Julka.
No ja nie jestem w stanie powiedzieć, ile tego trzeba.
Powinnyśmy pokryć tym cały obraz, czy to suszarką się pokrywa dopiero?
Nie, nie, nalewasz pierwszą, drugą, no to zaraz jak będziemy robić.
Dobra. Tak to, proszę Państwa, wygląda w tym momencie. Mamy 6 kolorów, z czego biały to nie wiem, czy to jest kolor. Proszę, jak profesjonalnie z tymi kubeczkami. Na siebie?
Na siebie.
No co ty, ale super to wygląda. O, teraz wygląda trochę jak oko pawia.
No, takie oko proroka, wiesz?
Ej, ślicznie. Dobra, to kochani, obraz mamy gotowy. Możecie licytować.
Na zimne powietrze bierzemy.
Wow.
No nie wiem, czy to wygląda jak ocean. Jak ci się to podoba? Musimy dorobić więcej.
Nie ma efektu fali. I na środku jest duża czarna plama.
No dobrze, spokojnie. Tak. Ja tutaj będę doplamiać. To.
Jakby wygląda fajnie, nie? Nie mówię, że nie.
Chodzi o to, że to nie jest to samo, ja wiem o tym.
Nie, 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 nie chodzi, że nie to samo, tylko po prostu, żeby nie wyglądało to jak po prostu...
No bo to nie jest ciekawe, to jest po prostu rozlane. Tutaj nie widać nic w tym.
Tak, tak, chodzi o to, że jest za dużo zygzaków, fajnie by było, żeby zrobić z tego falę, jakby takie bałwany, wiesz o co chodzi.
Super. Tak.
I to jest jakby mój jedyny cel w tym, nie?
Spokojnie.
Żeby były po prostu efekt fali.
Spokojnie, spokojnie.
Czekam na falę jak blok. Chwyć mą dłoń, zniknijmy z radarów.
Tu mi się podoba.
Tak?
Odtąd dotąd, ale to jest chuj.
To jest fajne.
To jest fajne.
Znikają mi drinki magicznie, gdy tylko nie patrzę. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powie tej swojej kumpeli, co powie tej swojej kumpeli.
Dobra, jest szybka akcja ratunkowa, bo zrobił się tutaj niezły syf. A więc tak prezentuje się efekt końcowy, to jest nasz obraz.
A to jest obraz, z którym rywalizujemy. I w sumie jestem ciekawa waszych opinii, co uważacie. Jakby który obraz przemawia do was bardziej. Możecie być szczerzy, nie będzie nam przykro.
Czekaj, bo ja...
W ogóle. Ale nie, no spoko, spoko wyszło, jakby robiliśmy to dosyć długo i cały czas dokładałyśmy i dokładałyśmy i tą suszarką.
Nie wiem. No, bo chciałyśmy jak najbardziej zrobić tak, żeby to wyglądało jak morze, bo jakbyśmy się nie uparły na to, że to musi wyglądać jak morze, to byśmy mogły bardziej pokombinować, a tutaj jakby działałyśmy jakby w tą stronę, że to były takie morskie fale i takie super.
No i wyszło, no inaczej byłoby po prostu no plamy, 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 a tak to mamy tutaj jakiś temat narzucony i dzięki temu można interpretować, słuchajcie, jakie ryby pływają w tym oceanie, no.
I wyszło, no. Ja sobie usiądę. Dokładnie. Na przykład dla mnie tutaj jest tak, że tutaj jest takie wzburzone morze, a tutaj też jest wzburzone morze, a tutaj jakby te dwie takie części wzburzonego morza się scalają tutaj w części tej jasnej.
Delfin.
Nie wiem, no ja tutaj widzę takie rzeczy. Napiszcie, co wy tutaj sobie widzicie.
Tak. Dobra, nagram wam przybliżonko. O, proszę bardzo, tak to się prezentuje. Słyszycie ten szum oceanu? Nie wiem, ja jestem zadowolona ogólnie. Myślałam, że wyjdzie to trochę inaczej, ale efekt finalny, tak jak mówiłyśmy, na pewno jakby musiał się różnić od twojego obrazu, bo po prostu to jest...
No nie dało rady, tym bardziej zrobiłam tutaj błąd, że nie kupiłam tutaj zielonej farby.
I co? Czyli zabrakło nam trochę tutaj zielonego, trochę ciemnego, ale w sumie jestem zadowolona. Myślę, że zrobiłyśmy to najlepiej, jak umiałyśmy i poświęciłyśmy temu dosyć sporo czasu. Tutaj jeszcze macie porównanko do tego obrazu, tylko weźcie pod uwagę, że świeci na niego światło, które też zmienia jego barwę. O, on też jest w takich kolorach w sumie jak ten nasz, nie ma tam zieleni. Także no tak naprawdę bardzo podobne obrazy, bo jest ta sama kolorystyka, też są takie napaćkane i oba w sumie trochę wyglądają jak morze. Także naprawdę jesteśmy mega ciekawe, co sądzicie? Piszcie w komentarzach, czy podobają wam się takie odcinki typu dzielimy się swoją pasją, Julka podzieliła się swoją pasją ze mną. Ja na przykład chciałabym nauczyć Julię fotografii.
Tak, ja też bym chciała właśnie nagrać do mnie na kanał, jak Martyna uczy mnie fotografii.
Także możecie pisać w komentarzach, czy byście chcieli coś takiego, bo po prostu, no nie wiem, na YouTube w sumie nie widziałam za bardzo takich rzeczy, ale wydaje mi się, że to może być coś nowego i takiego innego niż w sumie to wszystko, co jest na czasie.
Ja już... No, a my też przy tym fajnie spędzamy czas, bo to jest to taki kreatywny czas, więc...
Tak, no właśnie, że to nie jest siedzenie w slajmie przez 24 godziny, tylko po prostu
I gadanie o jakichś głupotach, tylko my serio jakby mamy zajawę na to, co robimy i możemy się tym podzielić i...
i zrobiłam sobie ozdobę do domu, albo można, nie wiem, prezent komuś zrobić.
Tak. Same plusy, żadnych minusów.
<laughs> Dokładnie tak. Same plusy, żadnych minusów.
To co?
Jest jeden minus, pobrudziłam sobie moją ulubioną koszulkę, ale już ją umyłam, więc w sumie wyszło i tak na plus.
No i mamy strasznie dużo sprzątania, plus mam stopy niebieskie, życie królewskie. Dobra.
I podłoga jest jeszcze niebieska.
No.
Taki mały protip, jak będziecie to robić, ochrońcie wszystko dookoła. To jest najważniejsze.
Ochroniłyśmy ile mogłyśmy. Niestety w sumie wszystko zostało troszkę opryskane.
No, więc teraz zabieramy się do sprzątania.
Dobra, no to nara.
Nie. Nara.
<laughs>